Cześć, tu Kasia z kanału Scrapkate. Wreszcie mam chwilę na to, żeby nagrać Wam, jak wygląda album, który zrobiłam specjalnie na Candy dla Was. Album jest zrobiony z podarunkowej paczki, którą dostałam od sklepu Artistiko. Link oczywiście na dole pod filmem do sklepu. I tutaj było dużo, dużo rzeczy. Może podlinkuję Wam też cały ten zestaw, co tam się znajdowało w tym zestawie. Starałam się to jak najwięcej tych rzeczy z tego zestawu użyć. Album jest dość duży. Nie mam tutaj linijki przy sobie, to wpiszę Wam w komentarzu, jakie ma wymiary. W każdym razie album to jest jedna z, że tak powiem, nagród w tym Candy. Będzie ich jeszcze troszkę więcej, jakiś tam na pewno zestaw papieru się znajdzie, jakieś tam dodatkowe rzeczy. Na pewno wyrzucę chyba rzeczy, których jeszcze nie zdążyłam tu użyć z tego zestawu, bo być może wy gdzieś tam sobie, nie, czy nie zdążyłam, tylko nie udało mi się gdzieś wkomponować. Także coś sobie może wykomponujecie. W każdym razie album jest zbudowany z zbindowanej części i do tego jest zrobiona okładka. Sposób taki pokazywałam w jednym z moich filmów, także możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. No i tak jak właśnie mówię, dużo jest tutaj rzeczy, które dostałam w tym zestawie. Nie wszystkie. Jeżeli chodzi o zapięcie, to to jest normalny pasek. To jest zrobiony ze zwykłego paska. Słuchajcie, zwykły pasek mojej Hani, bo ona go tam nie używała, trochę go musiałam poskracać. Tu jest ćwiekiem przyczepiony i tu jest ćwiekiem przyczepiony. I tak sobie tutaj jest zamknięcie. Tutaj już w tej okładce macie taką malutką kieszoneczkę z dwoma małymi tagami. Na te tagi możecie sobie wpisać jakiś komentarz. Bo tu zdjęcie to raczej za bardzo dużo nie wejdzie. Z tej strony z kolei papier jest dość ozdobny, nie chciałam go tu przesadzić, bo nie wiem kto jaki ma gust, czy żeby nie był zbyt po prostu przesadzony. Tutaj jest taka mała kokardeczka z koronki. No i tu też jest, w tej części też są tagi, troszeczkę większe już. Matko, tu jakieś coś mi się przykleiło. Już. Tu będą te dwa tagi. No i szybciutko Wam pokażę, jak wygląda sam album. Ozdoby to jest część moich, część z tego zestawu. Koronki, co po niektóre są moje, kwiatuszki tutaj te zrobione. Super w ogóle sztuką, muszę się chyba nauczyć robić te kwiatki, bo mi się podobają bardzo. Tutaj są też te płaskie perełki, tu też było w zestawie. Tutaj znowu kwiatuszki i znowu te sekwencje takie, sequence, nie wiem jak to się u nas, nie pamiętam jak się mówi, w każdym razie. Troszkę przekłamany kolor, bo widzę, że troszkę za żółty tu jest ten O, może troszkę teraz lepiej, jak te łapki pokazałam. W każdym razie niewiele ozdób, bo no też nie wiem, kto co lubi. Jeżeli ktoś lubi mocno, to jeszcze doskrapuje, dość dorobi. Jeżeli ktoś lubi delikatnie, to będzie miał delikatnie. Papier jest, tak jak mówię, dość bogaty, więc tutaj nie chciałam przeginać. Tutaj są takie fajne guziczki z przeplecionym sznureczkiem, też te kwiaty, tu z pianki takie listki. Tutaj też tylko te sekwencje, w ogóle nie wiem, czy ja dobrze mówię. Kwiatuszki, koronka. Taki motyw przewodni to jest koronka i kwiaty i tak mniej więcej się to wszędzie powtarza. I na końcu jest też piankowy taki zegar. Tutaj na koniec, tak jak zwykle robię, przyczepiłam jeszcze, przywiązałam jeszcze, zrobiłam dziurki, przywiązałam jeszcze wstążkę, którą wplotam jeszcze w tą sprężynę. I ją tutaj z tyłu zawiązałam, tak dla pewności, żeby to się wszystko nie rozejdzie. W każdym razie, jak będziecie robić kiedyś taki album i będziecie kleić tą ostatnią stronę, to róbcie ją zawsze z tektury, bo słuchajcie, ja przykleiłam jedną z tych, to też jest jakaś birmata i ona mi się po prostu tutaj w tym momencie, normalnie mi się wyłamała. Album na tyle ciężki, że się po prostu wyłamało, także uważajcie, będziecie swoje robić. W każdym razie tak wygląda albumik. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że Was będzie dużo i dużo osób weźmie udział w tej zabawie. Jeżeli chodzi o warunki, to powiem Wam tak. W ogóle na moim fanpage'u, na moim blogu zobaczycie zdjęcie, na którym będą pokazane wszystkie dodatki, które dostaniecie do tego albumu. A jeżeli chodzi o warunki, to w zasadzie chodzi mi tylko o to, żebyście udostępnili ten film i tutaj pod tym filmem na YouTubie w komentarzu wpisali mi po prostu, albo wrzucili mi linka, gdzie to udostępniliście, żebym ja wiedziała, że ten film gdzieś tam poszedł, się rozszedł i w zasadzie to jest jedyny warunek. Oczywiście jak będziecie subskrybować kanał, czy tam polubicie fanpage, to no to super, ale to tam żadnych warunków. Po prostu musicie gdzieś zaznaczyć swoją obecność, a pomyślałam, że jak udostępnicie ten film, to więcej osób się o tym dowie i może po prostu będzie chciało sobie też pograć i gdzieś tam się skusi. Także wszystkie szczegółowo jeszcze warunki wpiszę Wam tu w opis, wrzucę Wam na fanpage'u i na blogu, także strasznie się cieszę. Oczywiście termin też tam podam wtedy, bo tak szczerze mówiąc też nie wiem, jeszcze zaraz wymyślę jaki tam termin, żeby też nie przesadzać i no i co? I będziemy sobie losować niedługo. Także bardzo Wam dziękuję, cieszę się, że mogłam dla Was coś zrobić i buziaki, do zobaczenia.